Nazywam się Monika Lechowicz, jestem fizjoterapeutką w domu seniora Willa Wiosenna w Święcicach. Dziś zaprezentuję Państwu zestaw ćwiczeń rehabilitacyjnych po wszczepieniu endoprotezy stawu biodrowego. Endoproteza, zestaw ćwiczeń w pierwszych tygodniach po operacji. Leżymy na plecach, zginamy obie stopy w stawach skokowych. Nadal leżąc robimy ruchy okrężne stóp do środka i na zewnątrz. Powtarzamy ten ruch kilka razy. W pozycji leżącej unosimy operowaną kończynę do góry. Powinna być ona wyprostowana. Palce stóp zadarte do góry. Wytrzymujemy pięć sekund. Ćwiczenie powtarzamy kilka razy. Dociskamy tylną część kolana w materac. Palce stóp zadarte na siebie. Odwodzimy wyprostowaną, operowaną nogę w bok. Powrót do pozycji wyjściowej. Wciskamy pośladki w materac. Wytrzymujemy pięć sekund, puszczamy. Ćwiczenie powtarzamy kilka razy. Ręcznik zrolowany umieszczamy pod kolanem operowanej nogi. Dociskamy tylną część kolana, palce stóp na siebie i odrywamy piętę od podłoża. Wytrzymujemy pięć sekund i powtarzamy. Musi być cały czas kontakt kolana z ręcznikiem. Ostatnie ćwiczenie. Przesuwamy piętą operowanej nogi po materacu. Ćwiczenie powtarzamy dziesięć razy.